No ja też byłem po rozstaniu dłuższym i też byłem jakoś tam trochę pogubiony w swoim życiu i tak stwierdziłem właśnie, że to będzie chyba dobra droga.
To wtedy pomyślałbyś, że trzy miesiące później twoje życie może teraz tak wyglądać?
No nie, tego to na pewno się nie spodziewałem, nie? To na pewno. Tak, bardzo dużo ludzi widzi we mnie zmianę. Naprawdę poznałem bardzo dużo dziewczyn. Nie mam problemów już z podejściami na ulicy do, do, do kobiet czy zagadaniu. To jest naprawdę spoko. Polecam w ogóle bardzo poznawać dziewczyny w realu, a nie na Badoo czy na innych rzeczach, bo to jest naprawdę różnica bardzo duża. A aktualnie to spotykam się z jedną dziewczyną już tak dosyć długo i tak fajnie się to układa.
Dominik, w naszym programie jesteś już jakieś trzy miesiące.
Tak, trzy miesiące dokładnie, szóstego grudnia właśnie minęły trzy miesiące.
I powiedz, jak to się zaczęło? Jak w ogóle na nas trafiłeś?
Szukałem jakichś nowych alternatyw na siebie w życiu i w sumie gdzieś przez przypadek w internecie zobaczyłem reklamę Macieja. Prawdopodobnie to było na Insta i tak w sumie zacząłem się interesować tym i zacząłem oglądać te filmiki na YouTubie, które wrzuca Maciej tam co jakiś czas. No i bardzo mnie to zainspirowało. Taka chęć zmiany czegoś w swoim życiu.
I wtedy w tych materiałach, co tam przeglądałeś, te jakieś, wiadomo, czy to reklamy na tym Instagramie, czy to na YouTubie, to co wtedy tak do ciebie trafiło, że postanowiłeś się zgłosić, żeby zobaczyć, jakie są tutaj takie możliwości wsparcia i działania razem?
Maciej tam pokazywał w sumie takiego faceta, którego zawsze tak podziwiałem i którym w sumie chciałbym zawsze być, a nigdy nie byłem. Takiego faceta pewnego siebie, który wie, dokąd dąży i ma swoje jakieś cele ustalone. No i to mnie bardzo zmotywowało, żeby dołączyć do tego programu.
No i wtedy w sumie się jakoś do nas zgłosiłeś właśnie te trzy miesiące temu. No i wtedy na tamten moment to jak to u ciebie wyglądało? Z czym wtedy tak się najbardziej zmagałeś?
No ja też byłem po y, takim jakby rozstaniu dłuższym i też byłem jakoś tam trochę pogubiony w swoim życiu i tak musiałem sobie jakoś je poukładać i tak stwierdziłem właśnie, że to będzie chyba dobra droga, żeby coś zacząć zmieniać no, w swoim całym otoczeniu, w swoim całym życiu, w, w swojej codzienności przede wszystkim, nie?
Mhm. I wtedy byłeś po tym rozstaniu, to jak długi był to wtedy związek?
Po ośmiu latach się rozstałem, tak.
Tak świeżo po tym rozstaniu, czy to minęło już trochę czasu?
No tak z miesiąc po rozstaniu, tak mniej więcej.
Okej. I przez ten miesiąc już właśnie coś działałeś wtedy po swojemu?
Tak zaczynałem trochę ćwiczyć, trochę brać się za siebie, jakieś tam trochę Jakichś nawyków nowych wprowadzać, no ale to nie było jeszcze to, czego tak naprawdę chciałem, to, to tak naprawdę chciałem osiągnąć, nie?
To jakie wtedy właśnie pojawiały się takie wyzwania wtedy, kiedy już byłeś po tym zerwaniu, to przypominasz sobie, jakie wtedy miałeś takie największe wyzwania w takim kontakcie z kobietami?
Takie, żeby się przełamać w ogóle. Dla mnie po ośmiu latach związku to yy, przełamać się w ogóle i żeby zagadywać od nowa do dziewczyn, czy w ogóle zacząć randkować, to był wielki szok. Szczególnie patrząc, że przez te osiem lat, czy nawet dziewięć prawie, randkowanie się bardzo zmieniło, bo teraz pojawiły się wszystkie te Tindery, nie Tindery, ludzie żyją w internecie, gdzie tego jeszcze tam osiem lat temu nie było, nie?
Mm.
Więc jak ja zobaczyłem to, to, to wszystko w internecie, jak teraz wygląda to tak naprawdę, to no byłem w wielkim szoku też, nie?
Mm. Ale to właśnie wtedy coś już próbowałeś tak na swoją rękę, czy bardziej tak jak powiedziałeś, że kiedy pojawiały się takie blokady wewnętrzne, żeby w ogóle nawiązywać jakieś kontakty, to, to ci blokowało do takiego stopnia, że nawet nie próbowałeś?
Próbowałem tam gdzieś zagadywać, ale to nie przynosiło jakichś tam większych efektów, nie?
Mhm.
Też zakładałem sobie konta na tych Tinderach, Badoo, żeby kogoś poznać, ale tak nie za bardzo mi to szło w tym tak naprawdę, nie?
Mhm. To jakie efekty właśnie ci to wtedy dawało? Właśnie w jaki sposób byś powiedział, że mogłeś określić, że to nie dawało ci takich efektów, jakie byś chciał? Masz jakieś takie konkretne sytuacje?
No, to też było takie świeże po moim rozstaniu, też chyba nie byłem jeszcze aż tak gotowy, żeby y, za-, zacząć kogoś poznawać i tak dalej, ale też no nie byłem taki pewny siebie, nie? Przede wszystkim na, na nowe znajomości, żeby się otworzyć czy coś takiego, nie?
Mhm. I przez to, czy to jakoś wpływało na te takie kontakty?
No też wpływało, dziewczyny tak wyczuwały, że jednak chyba jeszcze nie do końca jestem poukładany ze sobą i tak dalej. Wiesz, było fajnie na tych spotkaniach czy coś, ale mówiły, no sorry, ale ty tam jeszcze musisz sobie popracować tam nad sobą, nie? Czy coś takiego.
Mm. Jak się wtedy czułeś w tych takich momentach, kiedy spotykałeś się z takim odrzuceniem?
No nie było to fajne oczywiście, nie? No ale to jakby nie patrząc, był zawsze jakiś progres, nie? Z każdym spotkaniem, z każdym kolejnym było, było coraz lepiej, jakby nie patrząc, nie?
Mhm. A miałeś jakiś taki właśnie moment, w którym stwierdziłeś, że masz już dość tej sytuacji, że musisz totalnie to zmienić i popracować właśnie nad sobą?
No tak, dużo mi dało właśnie te reklamy, że y, Tinder i te wszystkie rzeczy to są niepotrzebne, żeby zagadywać właśnie tutaj u was.
Mhm.
I tak pooglądałem sobie właśnie te wszystkie wasze filmy i stwierdziłem, no, no to muszę spróbować.
Mhm. I co finalnie tak zadecydowało, że postanowiłeś dołączyć do programu zamiast tak działać samemu?
No, na początku ta rozmowa wstępna na pewno dużo mi też dała. To była chyba z Szymonem, o ile dobrze pamiętam imię. W ogóle taki był, takie coś było, że aktualnie jeszcze byłem w Niemczech, bo wtedy jeszcze pracowałem w Niemczech i tam pisałem z jedną dziewczyną i tak było, tak niby rozmawialiśmy, niby nie. I w ten dzień, co byłem po tej pierwszej rozmowie, zdecydowałem się na dołączenie do tego, do tej szkoły waszej. To już byłem tak podbudowany tym, taki zmotywowany, że napisałem do niej, wiesz co, bo tak piszemy, piszemy, tak nie za bardzo, może spotkajmy się po prostu, nie? Tak mówię, a pewność siebie dostałem, nie? No i ona napisała, okej, dzisiaj mam czas, jak chcesz, to za dwie godziny możemy się spotkać, nie? No to już też w ogóle tak, taka motywacja, że wiesz, dopiero co dołączyłem do szkoły, a tu już mam takie spotkanie super, jakieś się zapowiada. I naprawdę było mega, nie? Do mnie Szymon napisał właśnie wiadomość na WhatsAppie, cześć, tutaj masz pierwsze do zadanie do zrealizowania, coś tam, coś tam. A ja już byłem na randce z dziewczyną, nie?
No, już miałeś pewność.
Więc samo dołączenie już było super, nie?
No, nie no, pamiętam to, bo nawet jak to mówiłeś, to przypomniało mi się właśnie ta sytuacja, jak byliśmy właśnie na spotkaniu takim zespołowym i wtedy właśnie od Szymona usłyszeliśmy, że, że właśnie ty już po nawet tej pierwszej rozmowie takiej, tej motywującej, tej takiej z planem działania, to już się zmotywowałeś na, na takim, w takim stopniu, że już właśnie pojawiły się pierwsze efekty, zanim tak naprawdę zacząłeś program.
No to było już mega, nie? To już samo dołączenie dało mi już taką motywację do działania, że w szoku, nie?
No to, to brzmi mega fajnie, że już po tej takiej pierwszej rozmowie się otworzyły jakieś takie blokady, no nie? Ale to już wtedy jak dołączyłeś do naszego programu, no to jak dalej to wyglądało?
No jak dołączyłem, to już praca nad sobą pierwszy tydzień to jest w ogóle petarda. Naprawdę zmiana całe, całego w sumie rytuału dnia, zaczynając od, wiesz, od rana, od tych prysznicy, medytacji, zacząłem, wiesz, ćwiczyć, no, skupiać się na sobie, obserwować siebie przede wszystkim. No, zacząłem też dużo czytać książek, które tam były też polecane. Ekstra jakieś książki też mam od Ani polecane osobno, która właśnie mnie prowadzi w tym całym kursie, bo tam miałem jakieś nieprzepracowane dzieciństwo, nawet się okazało, które też ważyło na tym, żeby poznawać kobiety, co też w ogóle nie byłem świadomy, jakieś moje niektóre zachowania czy tak dalej, się okazało, że były spowodowane gdzieś tam sprzed dwudziestu pięciu lat jakimiś sprawami rodzinnymi czy tak dalej, więc naprawdę duży progres, nie?
W sumie większość facetów myśli, że jakoś tak to wystarczy kilka takich magicznych tekstów, albo że yy, nie wiem, o, przeczytałem jakąś książkę i nagle wszystko się zmieni, bo zastosują te teksty, które były w tej książce, no nie, ale tutaj, tak jak ty nawet zauważyłeś, że wszystko zaczyna się od takiej zmiany wewnętrznej, no nie? Co, co w sumie w tej zmianie wewnętrznej zauważyłeś, że tak ci najbardziej pomogło w tych e, relacjach i w tym, jak się czułeś właśnie z taką swobodą?
No cały sposób w ogóle rozmawiania z kobietą, który jest świetnie opisany w tych wszystkich lekcjach, jak się zachowywać podczas randki, jak rozmawiać, jak zadawać pytania, jak w ogóle prowadzić, wprowadzać różne rzeczy na randce.
Jakbyś miał porównać właśnie takie randki wcześniej, a teraz już po przejściu kursu, no to co w sumie e, tak się zmieniło?
No bardzo dużo się zmieniło. Zmieniło się tak, że no, dziewczyny zazwyczaj już później po tych pierwszych moich randkach w ogóle się nie odzywały, albo już tak przechodziliśmy do jakiegoś friendzone.
Mhm, wcześniej.
A tak, a teraz to dziewczyny, wiesz, same do mnie piszą, proszą o kolejne spotkania <laughs> czy tak dalej. To już jest w ogóle zupełnie inna różnica, nie?
Tak, no to jest taka odwrócona gra, no nie? Że nie ty się starasz, robisz wszystko, żeby tylko kawałek jej uwagi zebrać, tylko to one właśnie chcą twojej uwagi, no nie?
Tak. No tak. No też y, dużo też zbudowanie trochę Instagrama, chociaż za bardzo go nie budowałem, ale też mogę tutaj powiedzieć, że y, zacząłem od pewnego czasu też, nie od samego początku dołączenia do kursu, tylko tam, nie wiem, z miesiąc temu czy z półtora, wrzucać jakieś trochę na relacje, jakieś filmiki.
Mhm.
Też byłem na fajnym wyjeździe z firmą nad morzem. Zamiast zimnych prysznicy rano, to o szóstej rano chodziłem na, na wschód słońca i kąpiel w morzu, mm. więc jak szedłem z kumplami, to kumple w kurtkach, ja wiesz, w morzu y, nagrywali filmiki, wrzucałem to na relacje. To zrobiło taką robotę też między innymi, że jakieś dziewczyny z technikum, z gimnazjum, nawet jakieś takie przelotne miłości zaczęły same do mnie się odzywać, pisać wiadomości, czy, czy się spotkamy na kawę, to też nie wierzyłem w to, ale naprawdę to robi też robotę, nie?
No właśnie, bo wspomniałeś też o kumplach, to twoi kumple na przykład zauważyli w tobie jakąś zmianę?
Tak, bardzo dużo ludzi widzi we mnie zmianę i to też tacy dalsi znajomi, czy tutaj w pracy, ale takich ludzi, z których spotykam gdzieś raz na jakiś czas, to też ostatnio taki znajomy mówi, ty, ale się zmieniłeś, nie? Tu przypakowałeś trochę tutaj coś, nie? W ogóle inaczej jakoś wyglądasz, nie? Coś nie widzieliśmy może z trzy miesiące czy z cztery, nie?
Mhm. A oprócz tych takich właśnie, bo, bo to super brzmi, no nie?
Też jest taki...
Ale też pojawiały się jakieś takie gorsze momenty?
Yy, podczas kursu? Tak. No to u mnie to tak, wiesz, to tak było, tak leciało tak z, z, pod górkę i, i z górki i tak, wiesz, były oczywiście też załamania jakieś tam chwilowe takie mm, zwątpienia, czy to na pewno ma sens, ale to też jest coś takiego, że jeżeli coś się zmienia w człowieku, to To musi też trochę boleć, nie?
Mhm. No to jest też właśnie taka dobra rada, no bo zawsze nawet te zmiany e, na lepsze, one też właśnie zawsze są trochę niewygodne, no nie? Żeby to zaakceptować, żeby osiągnąć coś lepszego, no nie, żeby coś zmienić na lepsze. Jak sobie radziłeś w ogóle z tymi takimi gorszymi momentami?
No, zacząłem uciekać w sport na pewno, nie? Jak tam gdzieś jakiegoś doła wyłapałem czy coś, to na pewno mi pomaga bieganie. Ja czasami potrafię o dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej ubrać buty i biegać, nie? Żeby gdzieś, gdzieś sobie wybiec chociaż na pół godziny i wtedy wszystko jakoś tak mi zawsze ucieka, nie? Te wszystkie złe emocje gdzieś tam się y, wytracają, nie?
A właśnie w programie zauważyłeś, że coś ci na przykład tak najbardziej pomogło? Czy to w tych gorszych momentach, czy też nawet ogólnie?
W programie, no cały program w sumie mi bardzo dużo pomógł. Też Ania, nie, doradziła mi, jak radzić sobie z niektórymi rzeczami. Też byłem bardzo mm, taki, że była akcja, reakcja. Y, coś zaczęło mi na przykład przeszkadzać, to od razu na to reagowałem, a teraz raczej podchodzę do tego, że zaczynam obserwować, co się dzieje, daję sobie chwilę czasu, zastanowienia i dopiero myślę, jak mam zareagować. Nie? Tak się zrobiłem mm, bardziej stanowczy i daję sobie czas na to, żeby pomyśleć, jak reagować na jakieś dane mm, sytuacje. Przede wszystkim.
Mhm. No brzmi to dobrze. To w sumie jest coś takiego, z czego jesteś najbardziej z siebie dumny, co udało ci się dokonać?
No, cała ta przemiana, nie? Uprawianie sportu, teraz ćwiczę w sumie trzy cztery razy w tygodniu, biegam, lepiej się odżywiam, staram się spać dłużej, regularnie. Usunąłem Facebooka na przykład, TikToka, nie oglądam żadnych rolek, zacząłem czytać książki, zacząłem się interesować w ogóle samorozwojem, czytam też jakieś tam, słucham jakichś tam podcastów czasami o samorozwoju, więc to też jest tak spoko. Nie oglądam telewizji, więc
A tak w relacjach właśnie z kobietami, to jak u ciebie to teraz wygląda?
teraz to wygląda spoko. Spotykam się, spotykałem się w ogóle przez ten cały okres, to naprawdę poznałem bardzo dużo dziewczyn. Nie mam problemów już z podejściami na ulicy do, do, do kobiet czy zagadaniu. To jest naprawdę spoko. Polecam w ogóle bardzo poznawać dziewczyny w realu, a nie na Badoo czy na innych rzeczach, bo to jest naprawdę różnica bardzo duża, gdy od początku się poznaje, widząc się i spędzając ze sobą czas, a nie pisząc przez jakieś komunikatory. A aktualnie to spotykam się z jedną dziewczyną już tak dosyć długo i tak fajnie się to układa. Jeszcze z niektórymi tam mam trochę kontakt, ale co będzie z tego, to zobaczymy, nie?
To właśnie masz dalej plany, żeby rozwijać już na przykład tą relację, czy bardziej tak luźno się spotykasz, jeżeli mogę o to zapytać?
W sumie fajnie nam się układa, już spotykamy się tak dosyć intensywnie, jeżeli mogę tak powiedzieć. No, mamy wspólne y, jakieś tam zainteresowania, Też ta dziewczyna sama w takiej jakby była też w takiej szkole samorozwojowej, więc mamy wspólne tematy też takie właśnie na temat emocji i samorozwoju, więc to też jakby nas trochę łączy, nie?
Mega fajnie. A to powiedziałbyś, że właśnie program oprócz takiego przełamania się do nawiązywania tych nowych relacji, to powiedziałbyś, że pomógł ci też tak ogólnie w komunikacji, żeby pogłębiać relacje i budować taką głębszą więź?
Yy, tak, to też, żeby właśnie tak zbudować jakąś taką głębszą więź, to na pewno też. No ale też yy, pomógł mi na przykład w innych relacjach, na przykład biznesowych czy tam koleżeńskich. Parę razy wyszedłem na przykład sam na miasto, na imprezę, gdzie świetnie się bawiłem i wychodząc na miasto, wychodząc z taksówki, po pięciu minutach już poznałem jakąś ekipę, gdzie nigdy w sumie bym przedtem nie pomyślał, żeby w ogóle podejść do jakiejś ekipy i się do nich dołączyć, wyjść gdzieś na drinka na mieście. I tak się ten wieczór potoczył, tak się rozpędziłem w ten wieczór, że na drugi dzień wróciłem dopiero o dziewiątej do domu, nie? <laughs> I poznałem przez ten wieczór naprawdę bardzo dużo ludzi, bardzo dużo dziewczyn, zabrałem parę Instagramów i naprawdę było super, nie?
Mm. Mhm. I pomyślałbyś o tym tak trzy miesiące wcześniej, kiedy byłeś właśnie po tym zerwaniu, tak przygnębiony trochę i dopiero lekko co się otwierałeś, to było wtedy takie dla ciebie ciężkie, to wtedy pomyślałbyś, że trzy miesiące później twoje życie może teraz tak wyglądać?
Nie. No nie, tego to na pewno się nie spodziewałem, nie? To na pewno.
To, to jaką radę byś właśnie tego, temu staremu sobie byś dał?
Bardzo dużo. No pierwsze co to na pewno dołączyć do tego programu, tak. <laughs> To, to na pewno, nie?
Mm.
Też dużo społeczność, te kole tutaj, co tutaj są organizowane w poniedziałki, wtorki, środy i czy te w soboty. To też naprawdę dużo dają, nie trzeba się tam udzielać. Można też słuchać, mi to też dawało dużo, szczególnie na początku, że gdzieś tam sobie włączałem te kole i słuchając innych ludzi, którzy mają jakieś problemy, można wyciągnąć dużo wartości dla siebie, nie? To jest też fajne. I też na temat jakiegoś jednego problemu potrafi się wypowiedzieć parę osób, parę różnych spostrzeżeń z innego kąta, każdy patrzy i no to jest naprawdę spoko, nie?
No tak, to może być mega pomocne, żeby nie tylko uczyć się na tych swoich błędach, ale też na błędach innych, żeby unikać popełniania takich błędów, no nie? Żebyś mógł uniknąć tych błędów u siebie. A to w sumie, co takiego na przykład chciałbyś przekazać osobom, które są teraz w podobnej sytuacji, co ty kiedyś, czyli na przykład być może są lekko przygnębione albo gdzieś nie widzą takiego światełka w tunelu, e, tak się zamartwiają, czy w ogóle dadzą radę, to c-, co byś mógł przekazać takim osobom?
Tak jest. No, chciałbym przekazać, że na pewno warto zastanowić się i zacząć coś robić ze swoim życiem. No tak, żeby przyspieszyć to, to nam mogę na pewno tutaj polecić dołączenie do tego mentoringu, który tutaj mamy, bo mi to napra- naprawdę bardzo dużo dało. Tak samemu się podnieść, to myślę, że na pewno bym nie osiągnął takiego pułapu, na którym jestem aktualnie, nie?
Mega brzmi to inspirująco. Myślę, że ta rozmowa też może dużo dać i zainspirować właśnie wielu facetów, którzy też się jakoś właśnie zmagają, są w jakichś takich podobnych sytuacjach, więc dzięki wielkie dla Ciebie, Dominik, że w ogóle tutaj e, zgłosiłeś się na tą rozmowę, tak żebyśmy mogli też jakoś zainspirować inne osoby.
Okej, to dzięki również i życzę wam wszystkim powodzenia i dawajcie z siebie wszystko, nie?